Grzesiu zapomniał śniadanie. Zaraz Wojtek będzie przejeżdżał koło naszego domu. To mu podam. Ale cisza. Cześć, Wojtek. Na razie. Dzisiaj po raz kolejny będą jagodzianki. Właśnie przykrywam ciasto do wyrośnięcia.
A nie Malinianki?
Nie malinianki? Nie mam malin. Tobie smakowały takie kwasiory, nie? Jagodzianki zrobione. Z niektórych mi trochę wypłynęło, ale przez przypadek dodałam ciut za dużo masła i to ciasto było inne, ale Wam podałam dobre proporcje. Szykuję sobie koszyczek, więc zaraz jadę do chłopaków, do pola. Oni dzisiaj są na najbardziej oddalonym Terenie. Najdalej akurat pole na Bielance się znajduje, więc zawiozę im jedzenie, picie i będą musieli do wieczora sobie jakoś z tym poradzić, co im zawiozę. Ale mi ta piosenka chodzi po głowie w moim ogródeczku. Jak nieraz coś wpadnie w ucho, to tak siedzi później. Gorące, parzy.